Słyszałaś, ale od kilku dni jest bardzo głośno o Dodzie. Fit specjaliści wytykają jej, że to, co stworzyła, to jedna wielka ściema marketingowa. Większość osób upiera się, że chorób autoimmunologicznych, w tym Hashimoto, na które chorowała Dorota, nie da się wprowadzić w remisję. To jest właśnie pokazanie, jak osoby, które zajmują się odżywianiem, zdrowym stylem życia, jak lekarze, nie mają pojęcia, co zrobić z osobami, które rzeczywiście chorują. To nie tak, że mówię, że produkty, które stworzyła Dorota, są najwyższej jakości i te produkty pomogą Ci wyjść z chorób autoimmunologicznych. Mówię, że jest możliwość wprowadzenia większości chorób autoimmunologicznych w remisję. Już w 2019 roku został wprowadzany protokół FIGHTS przez Palmer Cipolę, która sama wyprowadziła się z chorób autoimmunologicznych. Oczywiście nie jest to proces dla wszystkich, nie sprawdzi się w 100% u wszystkich, ale bardzo głupie i błędne jest powtarzanie, że z chorób autoimmunologicznych nie da się wyprowadzić, nie da się ich wprowadzić w remisję. Sama jestem przykładem na to, że jeżeli naprawdę się postarasz, prowadzisz higieniczny styl życia, poprawisz właśnie to, co jest do poprawienia, zgodnie z protokołem FIGHTS, który prowadzę również u swoich klientów, możesz wprowadzić choroby autoimmunologiczne w remisję. Ja wprowadziłam w remisję chorobę autoimmunologiczną tarczycy, a także endometriozę. Więc taka przestroga ode mnie. Naucz się szukać źródeł, które będą tymi rzetelnymi. To, że ktoś jest lekarzem, wcale nie predysponuje go do tego, żeby mieć mandat na wiedzę.